Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj się dzieje, poczynając od tego, że wreszcie przyjedzie pan po mój Thermomix. Zobaczcie, jak jest popękany, także idzie na gwarancję, na reklamację. Tu się już szykuje makaron do wekowania rosołku. Kochani, ja ostatnio miałam urodziny, bardzo wszystkim dziękuję za ogrom życzeń, pozytywnych słów i zobaczcie, to był dzień naprawdę obfity w niespodzianki. Otrzymałam coś tak pięknego od koleżanki, od takiej przyjaciółki z dawnych lat. Na pewno każdy taką ma. To jest przeszło 20 lat znajomości i to jest przepiękny bukiet, zobaczcie, w kolorach jak najbardziej moich. No, wzruszyłam się niesamowicie. Jacek świadkiem, jak ryczałam. Przepiękny, przepiękny prezent. I przede wszystkim mega niespodziewany. Tutaj balonik 100 lat i Maksio również dostał swój balonik, czyli sika, takiego właśnie też napełnionego helem. Właśnie słyszę, że Jacek wrócił z zakupów, miał kupić parę rzeczy i zaraz zabieram się za kolejną jakąś tam robotkę, bo przyszło łóżko dla dziecka naszego i będziemy je składać, także Wam na pewno pokażę. Zamówiłam, co zamówiłam? Prześcieradło, zamówiłam pościel, która jest niewypałem, też Wam pokażę. Zamówiłam poduszkę taką śmieszną. No i ogólnie zobaczycie, jak już wszystko będzie gotowe. A tu Maksymilian był u fryzjera. Powiedz wszystkim hej, dawno się nie widzieliśmy. Hej! Powiedz wszystkim hej. Zero reakcji. Ale pokażę Wam, co Maksio dostał, bo Bing leci, wiecie, w telewizji. Także Bing jest najważniejszy. Pokaż fryzurę. Nie, zero. Teraz na razie zero reakcji. Tak jak mówiłam, Jacek wrócił z zakupów. Mamy trochę tutaj pobojowisko, bo jest w trakcie pracy, więc bierzemy się do swoich zajęć. Ja Wam pewnie pokażę wszystko, jak będzie już gotowe. O, zobaczcie, co to jest przywiezione. Haha. Mniami. Dajcie znać, czy jedliście kiedykolwiek pizzę z Kauflanda. Oni tam mają... Jak to, co to jest, Jacek? Piekarnia?
Ale to nie jest Kauflanda, tylko to jest jakaś lokalna piekarnia.
To wszystko się wywróciło odwrotnie.
I oni po prostu robią za
Odwrotnie ci położyła. Pani, tu jest taka pizza z salami. Pani się odwrotnie położyła i wszystko się <laughs> przewróciło.
Trudno.
To nic. Także taka pizza w Kauflandzie, to znaczy chyba Kauflandy ogólnie mają coś takiego, niektóre.
Nie wiem, to jest akurat tutaj nasza jakaś taka piekarnia lokalna.
Ale myślę, że nie było kiedyś tak też Mi się wydaje, że było kiedyś, jak byliśmy w innym Kauflandzie, że to coś takiego było. Że mieli zapiekanki i coś tam.
No może, nie wiem.
Także dajcie znać, czy coś takiego u Was jest. <laughs> Wyprowadźcie mnie z błędu, jeżeli to tylko u nas. I już się z Wami naprawdę żegnam, bo... Powiedz pa.
Pa.
Zobaczcie, jaką mam świetną fryzurę. Pomachaj.
Pa.
A buziaka dasz? A popatrzysz się tutaj na mnie? Hej! Tu, buziak. <laughs> Chcesz się popatrzeć z drugiej strony. <laughs> Zaprezentuj hulajnogę. Zaprezentuj hulajnogę. Proszę Państwa, taką mam hulajnogę. Przejedziesz się? Przejedziesz się? To dawaj, jedź. No wskakuj na hulajnogę. Start. Go!
3, 2, 1, go!
No czekaj, to tam ma kluczyk jeszcze.
No tak.
Dorwał kluczyk od takiego starego, starego statywu. Tu go założymy. Świetnie sobie poradziłeś. I teraz już możemy go?
Dawaj, go.
Odpal i go! No jedź, pierdoło! Tak, na początku sobie pomykam bardzo delikatnie. <laughs> Ale jak chcę, to jestem szatan, powiedz, na drodze. Także żegnamy się już na ten czas z Wami naprawdę. I jeszcze ostatni rzut na moje piękne kwiaty. Nie chcę, żeby po prostu uwiędły. Są przecudne. Dajcie znać, jak Wam się podobają. No nie mogą Wam się nie podobać.
No.
Przepiękne.
Dawaj.
Oh no. <laughs> Do usłyszenia. Dzień dobry, kochani. U nas trochę śniegu. Któryś już dzień w marcu jest taki śnieg. Zobaczcie. Teraz już jest mniej, jak wstaliśmy, było znacznie więcej. Ale słyszę, że wszędzie tak spada. Tak naprawdę od początku marca. Hej! Dostałeś dychę od Agi? Maksio ma pracę. Włącza radio w pracy u Agi codziennie i dostaje pieniądze. Sam sobie wybiera. Często sobie wybiera po prostu monetę, bo on lubi monety. Ale dzisiaj sobie wybrał dychę. Przywitaj się. Powiedz hej.
Hej.
Buziaczki prześlesz na Dzień Kobiet wszystkim? Prześlesz buziaczki na Dzień Kobiet? Ale tutaj do kamery prześlij. Prześlij tutaj.
Hej.
Mua. Na Dzień Kobiet wszystkiego najlepszego wszystkim kobietkom. Spędźcie, kobietki, miło ten dzień. Jeżeli lubicie kwiaty, dostajecie kwiaty. Jeżeli lubicie słodycze, życzymy Wam dużo słodyczy. A tutaj ostatni rzut przez to brudne okno, ale wiosna się zbliża i też zbliżają się porządki. Muszę Wam pokazać moje kwiaty przepiękne. O, niestety, niestety umierają.
Ale były takie cudne, takie cudne, że po prostu serce boli je wyrzucić. A tutaj balon jeszcze się świetnie utrzymuje, 100 lat. I Maksia Czejsik też się świetnie utrzymuje. O, <laughs> tutaj. Także my z samego rana bierzemy się za sprzątanie. Obiad mamy, kiedyś zawekowałam mu rosół, także jeszcze będzie sobie szamał na jakiś posiłek. Właśnie rosół. Mamy z wczoraj makaron z sosem, Maksia ulubione. I będziemy się brać za pracę. Trzeba poodkurzać, posprzątać, złożyć kanapę z weekendowego barłogu i... <laughs> Także do roboty. Jeszcze Wam pokażę od urodzin pudełeczko takie z Pepco metalowe, które mam z przykrywką. Wypchane jest słodyczami i mam wrażenie, że tych słodyczy wcale nie ubywa, a było o wiele więcej. I co się skończy, to ciągle są. To ja nie wiem po prostu, jaki skrzat tutaj je uzupełnia, ale już mam przesyt słodyczy, ale <laughs> chcę Wam coś polecić. Słuchajcie, to jest pyszne, nie wiem gdzie to kupić. Z Roshen. Bardzo dobre, bardzo dobre. Ktoś, kto lubi grześki, tego typu batoniki, to będzie zachwycony. I to. Bonbello z Biedronki, to jest taka podróbka Szokobonsów. To słabsza, ale jednak dobra. Także możecie sobie spróbować. Też ma takie te, wiecie, strzelające chrupeczki. Także naprawdę bardzo dobra. Hej! Sprzątamy! Co ty na to? Sprzątamy? Tak, no to wyłaź. Odkurzamy, składamy kanapę, sprzątamy. Tak jest? Ja mam zamiar zaraz sobie położyć aloes na włosach, trochę pochodzić w tej masce. Myślę, że ze 3-4 godziny. Także się do Was później odezwiemy. Maksiu, popraw firankę. Zobacz, brzydko tam jest. Popraw, kotuniu. <laughs> Dziękuję. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, kochanie. O, dziękuję. Superowo. Piona. <laughs> Także na ten czas się z Wami żegnamy, odezwiemy się później. Powiedz pa!
Pa.
A że śnieg za oknem ignorujemy,
Mam.
to kupiłam już coś na wiosnę, co nie mogłam się oprzeć, jak byłam w Action. Zobaczcie, jakie piękne donice na nasz taras. To są takie dosyć duże donice. Zobaczcie przy Maksiu, to już posprzątane. O, to są spore donice. Zobaczymy, czy to jest napisane, ile to jest litrów, żeby komuś rozjaśnić. Daj no naklejkę, właśnie nam potrzebna jest tutaj. Sprawdzić to.
Chyba nie. Chyba się nie dowiemy. A nie, 30 litrów. Tu jest napisane z kolei, o. Średnica 40 cm i odporna jest do minus 20.
Mam.
Masz. Aha, masz. Do minus 20 stopni. Jest w takim wzorze betonu trochę spękanego, w takim ciemnym graficie i oj, będzie idealnie pasować. <laughs> Nie siadaj tu dupki, to nie jest stołek, coś ty. I będzie idealnie pasować do naszego tarasu, także naprawdę hit, super hit. Słuchajcie, ta duża donica kosztowała tylko 45 zł. Co naprawdę nie jest łatwo znaleźć dużą, ładną donicę za tyle pieniędzy. Donice potrafią być bardzo horrendalnie drogie. Synu! Nie właź mi na tą donicę! No zobaczcie, no. Zrobił sobie stołek. Idziemy wynosić twoje zabawki na górę. Zobacz, ile przynosiłeś zabawek. Trzeba je przebrać. Nie będą tutaj wszystkie leżały. Także polecam Wam serdecznie przejście do Action, bo już jest wiosna i już są naprawdę super okazje. I uważam, że w ogóle teraz będzie więcej takich okazji, takich prawdziwych okazji, kiedy wiecie, że te ceny naprawdę będą super, super opłacalne. Bo później to będzie droższe, gdy będzie sezon, wiadomo. Zamierzamy się też do kupna grilla, chyba już mamy wybranego nawet. Więc nie mogę się doczekać już po prostu wiosny, aż wyniesiemy meble, kupimy jakieś drzewka, zasadzimy tutaj, o, takie może cyprysiki wysokie, zielone. No będzie naprawdę pięknie i teraz chcę już kupować powoli właśnie takie rzeczy, żeby ten taras był taki przytulny. W tamtym roku był jeszcze dosyć surowy. No nie wszystko naraz. Ach, się uśmiał. Dlatego po prostu nie mogę się doczekać, aż będziemy już go odpimpowywać. A my teraz, synu, idziemy na górę dalej sprzątać. Tu już posprzątane, teraz kolej dalej. Albo chodź, jeszcze pokażemy wszystkim, że ty wiesz, o, gdzie jest chyjak herbata. Pokaż, ale pokaż. Oh no, to nie, to ja zabieram. Proszę pokazać ładnie wszystkim. Każdy czeka. Pokaż gdzie.
Hej.
Hej, powiedz, gdzie jest A jak Aga?
Aga, aga.
A chy jak herbata?
Nana.
Niania, ny jak niania. A chy jak herbatka?
Aga.
Ale powiedz mi, gdzie jest chy jak herbatka.
Aga.
No jest Aga. Ale powiedz, gdzie jest chy jak herbatka. Gdzie jest chy jak herbatka? Tak. A ly jak lizak? Ly jak lizak. Nie. Gdzie jest ly jak lizak? Gdzie jest ly jak lizak?
Da.
Tak. A my jak Maksio? Tak. A fy jak Filip?
Gdzie jest F jak Filip?
D.
To jest E. Jak Eli.
R.
Ela, twoja Eli.
L.
A F jak Filip? A gdzie jest F jak Filip? Blue leci, wiem. Blue. Ale pokaż mi F i idziemy na górę. Już ci dam święty spokój. Gdzie jest F? A, zero współpracy w ogóle. Pokaż.
A, I, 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 I.
<laughs> Nie, zero.
I, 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 I.
A U? A U? U?
O.
A O? Jak Ola?
Ala.
Ola? Mhm.
Papa.
Baba. <laughs> Wszystko pokazujesz tylko jak... Nie to, o co proszę.
Papa, papa.
Dobrze. Mądry chłopczyk jesteś. A fy? Pokaż nam fy. Pokaż, please. Please. No, nie doprosimy się. Dobra. Także on już zna nawet już coraz więcej literek. I ćwiczymy je. Ale to musi być, wiecie, nie kamerowane, telewizor wyłączony, wtedy się dziecko skupia, chyba się każdy ze mną zgodzi. Piłeczka! Piłeczka jest w donicy. A tutaj Blue, ukochany. Tak? Gdzie jest Blue? Blue. Maksiu, o, a powiesz, jaki to jest kolor? Poczekaj, poczekaj, a nie ma tutaj. Nie ma tutaj tego koloru. Jeszcze chciałam wam pokazać, jak on świetnie mówi fioletowy. Tu jest. To auto też się zmieści, zobacz. Poczekaj, a powiedz, jaki to jest kolor?
Hello.
Nie. To jest yellow, dobrze. A to? A to?
Papa.
Purple. <laughs> Brawo. Także taka zabawa. O nie, teraz już się nie... Tak szybko nie pozbędę tych samochodów z tej donicy, coś mi się wydaje. Dobra, bo się z wami żegnam 1000 razy, ale dawno nie nagrywałam vloga i się rozgadałam już na maksa. Do później. My już na górze. A idziemy pokazać wszystkim twoje łóżko? To chodź, pokażemy wszystkim twoje łóżko.
Oh no.
Zaklinowało się. Ale chodź, najpierw pokażemy łóżko, później będziemy naprawiać. Pokaż wszystkim. Zobaczcie, zamontowaliśmy kolejną bramkę. Trzecią w tym domu. Wariactwo.
Mom.
Mam. A tu jest Maksia.
Dada.
Mama, tata tu śpią, tak. A tu jest Maksia łóżko, zobaczcie. W formie takiego domku. Tam są okienka i tu są okienka.
No.
Gdzie są okienka?
No.
Tu. Tu, w swoim domku. I to jest białe łóżeczko, jakby sama biel, bo też były różne wersje kolorystyczne, można było mieszać różne kolory, na przykład naturalne drzewo i biel, ale wybraliśmy właśnie białe. Tutaj też są okienka. Jest naprawdę wykonane z dużą dbałością o...
Mama.
<laughs> O detale. O nie zamykaj mamy, bo będę smutna. I naprawdę fajnie, super, super się prezentuje, wręcz super, naprawdę super. W złożeniu było bardzo proste. Oczywiście tam leży <laughs> niania. Wyleciał stąd stolik, no bo już się nie zmieści. Chwilę pośpi tutaj z nami, no i maszeruje do swojego pokoju. Spał już trzecią noc w tym łóżeczku. Śpi jak kamień w wodę, także <laughs> naprawdę super, super, od razu się przestawił. I tu Wam pokażę nową rzecz. Tu jest kocyk z myszką Miki z Pepco. Też nowa rzecz, za 15 zł, słuchajcie. Możecie sobie...
Mama.
Zamknąłeś mnie? Oh no. Możecie sobie lecieć i pewnie te kocyki jeszcze będą, bo kupiłam go niedawno. A tutaj nowość z Sinsaya. Poduszka taka w kształcie dinozaura. Dobra, chwilę gadałam z Agnieszką. A teraz Wam dalej pokazuję. To jest taki kształt, no, dinozaura. <laughs> Maxa ostatniej fazy. Jest wykonana jak na 20 zł, bardzo okej. Ja już ją uprałam oczywiście. Wszystko zawsze piorę dziecku do pokoju, do łóżka, tym bardziej. Wyprała się dobrze, nie skluchciła się, że tak powiem. I wygląda naprawdę, naprawdę, zobaczcie, fajnie. W takim kolorze granatowo-turkusowym. Ona sobie tutaj koło małpki leży. Tam oczywiście binguś, no i mam tą osłonę, którą kiedyś kupiłam na Allegro. Ona kosztowała, nie na Allegro, może i na Allegro, ona kosztowała dosyć sporo, więc ją postanowiłam wykorzystać jeszcze, zanim wyrośnie ze wszystkiego. I do tego mam taką też narzutkę.
Mama.
Zobaczcie.
Mama. Koko.
<laughs> Idziemy się bawić? Tak? Sprzątać zabawki? A gdzie masz superbohatera?
No.
Na bluzce masz.
A.
A jak ten superbohater robi? Strzela, tak? Z rączki. Tak, taką ma moc. Pajęczynką strzela, dokładnie. Już idę, kochanie. Także dajcie znać, jak Wam się podoba. A tu poduszka z Pepco, żeby wypełniała trochę miejsce, hamowała go, żeby się nie uderzyło. <laughs> Bo też się zdarza, że trochę się, wiecie, gwizdnie gdzieś w nocy jeszcze o to łóżko, ale jest super. Barierka tutaj jest 90-centymetrowa, także dosyć duża, nie wypada. Dokupiłam, tak jak mówię, materac do tego, czy mówiłam chyba w ostatnim filmiku, w ostatnim ujęciu. Dokupiłam dwa prześcieradła białe, takie jerseyowe, wykonane w Polsce. Bardzo lubię właśnie polskie prześcieradła i widzę dużą różnicę między polskimi a takimi, wiecie, chińskimi czy tureckimi prześcieradłami, więc zważajcie na to uwagę. Także tak, takie łóżeczko. Na razie ono nie jest zbyt duże, 140 cm na 80, dlatego że no na pewno będzie miał po drodze jeszcze inne. To jest takie, żeby się nauczyć, wiecie, samodzielnie spać, więc Umie. Umie już samodzielnie spać i naprawdę jest zachwycony tym łóżkiem. <clears throat> Przepraszam, nawet nie chce do nas przechodzić rano, żeby się trochę, wiecie, pomiziać, tylko leży w swoim łóżku. Tak. I ja mu zaraz właśnie przykryję tym kocykiem jeszcze to łóżko i idę się z nim bawić, a bramka jest rozporowa, z łatwością będzie przenoszona w tamte drzwi mało lata. Co się stało? Twoja rumba nie działa. Dobra, widzicie, jak do Was się nie mogę przestać po prostu gadać, nagadać, przez to, że mieliśmy tyle czasu przerwę od siebie i po prostu zwariowałam. Ciągle gadam i mam słowotok. I ten vlog nie wiem, ile będzie trwał, natomiast no zostawię sobie coś na dalsze dni <laughs> i nie będę tak gadać jak oszalała. Mam w ogóle plan, żeby nagrać taki cały tydzień vlogów. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Takie naprawdę 7 dni vlogów. Oczywiście czekam na wasze komentarze. Ja jestem zmotywowana jak najbardziej na tak, w którym będę wam pokazywała różne rzeczy. Będą takie vlogi z elementami właśnie jakichś poleceń i tak dalej, także dajcie mi, kochani, znać. A ja się biorę teraz za segregowanie tych zabawek, żeby właśnie na dół wziąć jakąś część, ale tu już było zdecydowanie za dużo. Także kochani, my się z Wami żegnamy. Odezwiemy się oczywiście w następnym vlogu, żebyście przyjemniej mogli go obejrzeć, żeby nie był zbyt długi, bo jednak takie tasiemce to czasami ciężko się ogląda. Ja osobiście wolę na takie 25 do 30 minut, a już takie 50 to naprawdę ciężko mi się ogląda. Więc zakończymy tego vloga zagmatwanego. I tak jak powtarzam już kolejny raz, bierzemy się do pracy. I ja naprawdę mam super energię, bo jest słonecznie i no, nastawiam się już na wiosnę. I żegnamy się. Już, naprawdę. Maksiu, żegnamy się na serio. Buziaczki! Proszę do kamery. Wszystkim dziewczynom z okazji Dnia Kobiet ostatni raz buziaczki. No.
Pa.
Pa. Całuski przesyłaj. Tu, tutaj do kamery patrzcie. Mua. Pa!
Pa.
<laughs> Co ty robisz? <laughs> Ale narobiłeś. Pa!